Proszę Państwa, przyszedł czas na produkcję wędzonek. Wędzonki zostały zapeklowane przez siedem dni w solance dziesięcioprocentowej z nastrzykiem dziesięcioprocentowym. One zostały wcześniej, to znaczy wyciągnięte z solanki, wyjęte i zostały poddane tak zwanemu ociekaniu. Na czym to polega? Wyciągamy mokre elementy zapeklowane mięsne, bierzemy sobie jakąś kratę, to znaczy może to być, jeśli mamy jedną szyneczkę, można użyć sitka domowego do cedzenia makaronu, jakiegoś cedzaka i z powrotem włożyć to do lodówki, tak żeby, i oczywiście podłożyć talerzyk, żeby solanka, która będzie ociekała, żeby nam nie brudziła lodówki. Można, gdy mamy większą ilość, można na przykład użyć rusztu do grilla, ten, który jeszcze nie zardzewiał, albo użyć, zrobić sobie, wyprodukować lub gdzieś zakupić ruszt ze stali kwasoodpornej, która nie rdzewieje i nie reaguje z produktem mięsnym. Dodatkowo jeszcze. Proszę Państwa, jak widzicie, ten kolor tej szynki, dyszki, którą żeśmy nastrzykiwali, jest żywo-czerwony. Natomiast baleron ma jakąś taką siną barwę, szarą, polędwiczka również, polędwica, czyli tradycyjny, obecny schab bez kości, też szara barwa, boczek taki troszeczkę zmieniony kolor. Tu mamy boczek, który jest przygotowany do zawinięcia, to znaczy my zrobimy taki boczek ala faszerowany, włożymy tutaj farsz z kiełbasy, który będzie przygotowana kiełbaska i później to zawiniemy, osznurujemy. Jeśli chodzi o barwę, nie przejmujcie się tym, że to jest zmieniona barwa. To jest barwa ta żywo-czerwona, tylko pod wpływem tlenu została utlenowana. Czyli gdy to zostanie, pójdzie do wędzarni, powędruje, ten kolor po prostu wróci w cudzysłowie do normy. Po uwędzeniu będzie czerwona barwa na powierzchni. Także proszę się tym nie przejmować, że to jest zmieniona barwa. Yy, proszę Państwa, po ocieknięciu, jeśli okaże się, że Wasze wędzonki są zasłone, należy je wymoczyć. Nie mam, nie ma jak gdyby określonego czasu, że moczymy pół godziny, moczymy czterdzieści minut, moczymy godzinę. Czas moczenia trzeba dobrać do momentu, kiedy mięso wewnątrz, wewnątrz mięśnia będzie lekko słonawe. Słonawe będzie, nie lekko, tylko słonawe. Jeśli okaże się, że po wycięciu kawałeczka próbki tkanki mięśniowej, to To dosłownie wycinamy taką odrobinę, cieniusieńki, malusieńki plasterek tej wielkości. To możemy spróbować na surowo, albo niektórzy robią tak, że wrzucają na chwilę na patelnię i poddają, robią obróbkę termiczną, czy to znaczy jak już jest to w cudzysłowie usmażone, to możemy wtedy spróbować, czy to jest niezasłone. Jeśli się okaże, że to jest jeszcze zasłone dla Was, to, to należy jeszcze moczyć. I kwestia jak długo, nie powiem Państwu, bo to w zależności od, zależy od indywidualnych osób, którzy od słoności tych osób, które uwielbiają wędliny słone, mniej słone, mało słone, ale najlepiej powiem jedną rzecz zrobić. Słuchajcie, drodzy Państwo, zróbcie sobie, ustalcie sobie określone stężenie solanki i peklujcie przez określony czas. Dla mnie taką typową solanką, gdzie ja nie muszę tego moczyć, jest solanka dziesięcioprocentowa, peklowanie dziesięcio, siedmiodniowe i nastrzyk dziesięcioprocentowy. Ja wyciągam, poddaję ociekaniu, nie muszę moczyć i przystępuję później do obrabiania, czyli do wiązania, do pętelkowania, to znaczy musimy zawiesić sznureczek, żeby to nam się trzymało na kijku, albo po prostu osznurować. Za chwilę pokażemy te wszystkie czynności, jak to należy robić. To tak, ja poproszę Cię, Jasiu, o przygotowanie, osznurowanie, zapętelkowanie, zastosowanie osłonek naturalnych. Mamy tutaj tą wczorajszą kątnicę wołową, my włożymy w nią baleron, a jednocześnie mamy dwa pęcherze, które też użyjemy jako osłonki do właśnie baleronu. Mamy też siatkę. Użyjemy folii celulozowej, jeden chyba karczek zrobimy w folii celulozowej i zawiniemy jeszcze w siatkę, pokażemy. Aczkolwiek dla mnie osobiście najlepszą formą jest używanie sznurka. Niech ta wędzonka będzie zawiązana, mogą być nierówne odstępy, ale niech to wygląda, że to jest taki sposób domowy, tradycyjny, przygotowany. Dobrze, to Jasiu bardzo proszę.
Proszę Państwa, najprościej pętelkę zrobić jest przy pomocy takiego urządzenia. To jest igła zrobiona przeze mnie z takim zadziorkiem. Po prostu nakłuwamy od spodu, od spodu zakładamy sznureczek, zadziorek, przeciągamy, zawiązujemy i mamy pętelkę.
Czyli za ten zadziorek w cudzysłowie. Proszę, nóż.
Ucinamy nożem. To samo zrobimy następne polędwiczki. Niektórzy tam próbują, zawiązują, wystarczy to igło przeciągnąć, zrobić pęteleczkę i już to wisi.
Przy polędwicy staramy się zawsze, wieszamy od, e, za miejsce od biodrówki i starajmy się, żeby sznurek przeszedł przez mizdrę.
Albo, albo sami.
Wtedy nam się nie przerwie e, mięso i no nie spadnie. Tak samo to jest, robimy. Zawiązujemy. I tutaj jest pętelka. Mizdra po prostu nie da, żeby to przerwało się. Boczek to samo. Zahaczamy. I mamy zrobione. Ja po prostu to teraz powieszę na kij. Tu mam przygotowany kij. Dzisiaj się używa kij z kwasówki. Przed tymi używało się z aluminium. E, po prostu aluminium się szybko utleniało, zrezygnowano, ale jeszcze przed aluminium w latach sześćdziesiątych używało się kij drewnianych, prostych, wytoczonych. Możemy to trzymać na stole, ale najlepiej jest powiesić, wtedy będzie jeszcze dalsze ociekanie.
A, dobra. To jeszcze przed tu. Tak.
I tu zawieszę, wykorzystam tutaj stół nasz. O. I to sobie wisi i ocieka.
Może przy okazji już, jak już mamy karczek, to zrobimy, zawiniemy folię celulozową.
Tak. Do, te, do, do tego celu użyjemy aplikatora. To jest własnoręcznie zrobiony przeze mnie. Mocowanie prowizorycznie do stołu. Przykręcimy, żeby się nie ruszało. Karczek zrobimy w folii celulozowej. Przemysłowe to jest inne rozwiązanie. To była specjalna folia rozmiarem, po prostu była przedtem, przepychali. My po prostu to w warunkach domowych zawiniemy ładnie to i staramy się tylko zawinąć i uciąć, żeby był tylko kawałeczek zakładeczki, nie więcej, bo po prostu będzie dwie warstwy i może tutaj być mniej na podwójnej uwędzona. Zawiążę. Pierwszy raz jak używamy aplikatora, a w folii celulozowej należy jednak zmoczyć środek, żeby był poślizg, bo po prostu ta folia nam się zatrzyma i, i poprzesuwa.
Zatrzyma.
Naciągnę siateczkę.
Czyli taką odpowiednią długość, tak?
No.
Na początku.
Aplikator jest tak zrobiony, że on się zwęża. Zależy jaką siateczkę zrobimy. Naciągam. To wystarczy. Wkładam.
Troszeczkę jest opór. O. I mamy zrobione. Co nam daje ta folia? Pierwsze, że mięso, że siatka nie wejdzie w mięso. Drugie, folia podniesie nam wydajność.
Czyli będzie bardziej soczysty wyrób.
I teraz ja sobie
Osznurujesz to, tak?
osznuruję. Po prostu możemy... Jedna rzecz, tylko jeszcze pokażę, ja zacząłem od grubszej strony, ale żeby ładnie wyglądało, zawsze się od węższej robi pętelkę. Zostawiam kawałeczek. Zrobię tradycyjne sznurowanie, tak jak to było kiedyś, bo można tylko zawiązać końce pętelki. Ja to pokażę, zrobię. Tak osznuruję, żeby to ładnie wyglądało. Nie za mocno, bo siatka ściska w ten sposób. To tylko bierzemy, przekręcamy sznurek i, i robimy. Tu ściskamy, to wystarczy. Zawiązujemy i robimy pętelkę. I to jest gotowe. Proszę pokaż, jak to wygląda. Proszę bardzo. Tak możemy robić. A możemy tylko w siatce zrobić pętelkę, zawiązać jeden koniec, drugi koniec. Ale co, ale co się robi?
I można do wędzenia przestać.
Wtedy ta siatka się wyciąga i taki wielki zwis jest, a dopiero jest baleron. W tym wypadku jest wszystko równe.
Równie doskonale możemy zrobić tak, że nie używać folii, nie używać siatki, tylko zrobić samo sznurowanie. Albo tak jak poprzednio, tylko na samej pętelce. Do jednego karczku użyjemy jako słomki naturalnej kątnicy wołowej. Można to zrobić też samodzielnie, jeśli mamy dosyć szeroką kątnicę albo wąski jest karczek. Jednak poproszę Ciebie troszeczkę o pomoc, bo widzę, że ta kątnica jest troszeczkę za wąska. Delikatnie, delikatnie, żeby jej nie przerwać.
Jeszcze trochę i będzie to już, już, już tak. Żeby można było tylko z dwóch stron zawiązać. No i praktycznie to już jest zrobione. Można to samo zrobić za pomocą tego. Tak jak była to wykonane przy użyciu siatki. Może już to nie będziemy tego stosować.
I może zaprezentujemy jednak.
Tak, no to, to nie ma kłopotu.
To ja to pokażę, no. Mamy urządzenie, to...
Tak, to można, ale to można bez, bez tego.
Ale przeważnie każdy coś tam w domu ma.
Dobra, to proszę bardzo, to
Dobrze?
może i wystarczy.
Już wystarczy. Ja to sobie przepcham. I teraz tylko wpychamy. Proszę zobaczyć. Jest o wiele łatwiej. O!
Tak, ale jeśli nie mamy tego narzędzia, to można to zrobić samodzielnie.
I już. Utniemy. Ja to, ja to zasznuruję.
Tak, tak, włóż. Tak, ty to pozawiązuj, zasznuruj.